O, ciapek dzisiejszego dnia był rozgrzany do czerwoności. Chyba z, chyba z dziesięć, chyba z dziesięć razy dzisiaj e, było przeczepianie pomiędzy ogławiarką, kopaczką a e, bolkiem.
I jedziemy z koksem, wymianka. A.
Jeszcze teraz na koniec wykopaliśmy ziemniaczki, bo na, na wieczór było zamówienie. E, no i w sumie pierwsza zmiana oleju po remoncie, nie? Już trochę długo, nie? Mógł być zmieniony z dwadzieścia godzin temu, nie?
Znaczy był wymieniony tam po tym, jak ten, nie, co nam wy, przywoziło go, co poszedł.
No jak pochodził chwilę, nie? Ale no to... Aha, no, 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 no to tam no po ilu? Po, po dwudziestu godzinach gdzieś był zmieniony.
No, także z pięćdziesiąt godzin to akurat ideał.
pięćdziesiąt sześćdziesiąt godzin jest zmieniony olej, ale jest no czarny, nie? No przepracował na dużych obrotach. W gar dostaje. Jutro się wleje świeżego dzisiaj, póki rozgrzane, żeby spuścić. W sumie to długo nie trwa. No i można działać dalej. Jutro będzie film z zbierania buraczków. Będziemy bolusiem zbierali. O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj bodajże dwudziestego lipca. Lecimy ze zbiorem buraczka, w sumie kolejny dzień. Kolejne auto do załadowania. No i, i powolutku do przodu, powolutku do przodu. Teraz poprawiliśmy jakość obcięcia. Jak są dobrze obcięte, to idzie bajecznie. Ogólnie ten duży burak to już jest odpad, to już wyrzucamy. Chwilowo, że tak powiem, jestem zwolniony z bolka, żeby tutaj dla was nagrać materiał. Wujek za sterami, taty brat, troszkę nam oczywiście pomaga. Przystawkę do cebuli tutaj mamy założoną, żeby nam zgarniała. Ona nam zabiera buraki z rządków, gdzieś tam pojedynczy wypadnie. Muszę jeszcze kopaczkę nieco poprawić, żeby tutaj było twardo, walec założyć, to będzie zbierało jeszcze lepiej. No ale podpiera sobie tutaj elegancko, otrzepuje. No i zbiór w sumie idzie dosyć szybko. Na przygotowanie około ośmiu ton. Poprzez ogłowienie i wykopanie potrzebuje około dwóch godzin. I około dwóch godzin te osiem ton zbieramy. Także cztery godziny, osiem ton na gotowo. No tak jak, jak dobrze idzie, tak, bo wiadomo, że gdzieś tam się coś zablokuje, kamień, coś się przerwie. No wydajność buraczka jest dosyć spora, nie chcę tutaj mówić ile, ale no jak się uda wszystko sprzedać, bo ogólnie już towar dosyć mocno przerasta. Tutaj akurat w początku pola takie bulwy zostały, pojedyncze sobie rosły.
No ja myślę, że jakieś piętnaście do dwudziestu procent jest tego ponad kaliber. Kaliber handlowy to jest od pięciu do dziesięciu. No ogólnie tak, cena teraz dosyć mocno poleciała. Wiadomo, że jak są opady, jest towar ładny na polach u rolników, nawet bez nawadniania, to ceny nie ma. Obecnie około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu groszy za kilogram, ale przy wydajności załóżmy no, około czterdziestu ton, po trzydziestu niechby było na czysto nawet, trzydzieści ton razy pięćdziesiąt groszy, no to nie jest źle, ale mówię, zaczynaliśmy, zaczynaliśmy wcześniej z lepszą ceną. Zostało nam jeszcze około, no jak dzisiaj zbierzemy w sumie jeszcze jeden, może dwa rządki. Z drugiej strony mamy wykopane, jeździmy na pętelkę, także nie potrzeba dużo, że tak powiem, tych buraczków na, na tira, całego tira. Dzisiaj ładujemy całe auto. Poprzednio była chłodnia, ładowaliśmy w big bagi, przesuwaliśmy na paletach. Dzisiaj będzie buraczek zabierany luzem, pełne auto będzie zabrane luzem. No co, ogławiarka chodzi, kopaczka chodzi, wczoraj jednego pręta wyjęliśmy, boluś chodzi, odpłukać, osłony pozakładane, przejrzane, odpłukać, żeby, żeby chciało iść tak dalej jak idzie. Aha, i nie skończyłem mówić, ile jeszcze mniej więcej zostało. Tutaj no zostaną cztery rzędy, mówię, jeszcze dwa będą ogłowione i wykopane. I zostanie taki klin za stodołą. No ja wiem, ile to będzie, z półtorej hektara może jeszcze tira y, zrobimy na kolejny wtorek albo, albo na y, może się uda piątek, sobotę. Dobrze by było, żeby przed żniwami jak najwięcej sprzątnąć. Jak się zaczną żniwa, no to nie wiem, czy uda się to wszystko zdążyć zebrać, załadować i tak dalej, bo wiadomo, że najpierw będą żniwa, ale i tak już mówię, dobre dwa hektary, około dwóch hektarów jest zebrane. To będzie trzecie auto załadowane, także no, to myślę, że myślę, że jest ok. Tutaj gdzieś tam wałek nam się rozsypuje, urwał nam się haczyk, zresztą to akurat nie problem, ale no obija gdzieś tutaj, ale jest w osłonie, więc najważniejsze. No i ta ładowarka w pogotowiu, bo chwila moment jest zbiornik, chwila moment jest pełen zbiornik. Pokażę wam może, jak tutaj leci czysty towar do zbiornika. Tak to wygląda. O, jakiś przepuszczony kamień. Dobrze jest, jak są trzy osoby na bolku. E, wiadomo, że troszkę tutaj jest buraczka. To e, ponad dziesięć centymetrów, ale To jeszcze przejdzie przez linię do mycia, do sortowania i ten drobny, i ten grubszy buraczek odejdzie ogólnie. Są takie dwa czy trzy miejsca, gdzie bardziej przemarzł. Jest trochę więcej tego buraczka grubego. Gruby buraczek tutaj jest odrzucony, zobaczcie, akurat maszyna go trafiła. Gruby burak już się nie nadaje, duży, ponad dziesięć centymetrów, bo takie włókna białe się tworzą. I on jest po prostu twardy i nie jest już tak smaczny. E, tutaj leżą te buraki odrzucone ręcznie, właśnie e, wyrzucone e, z bolka. E, to są takie globuzy, jak to mówię, liście, ale wiadomo, że to jest nawóz. E, po przejechaniu bolka, jak widzicie, czysto. Ta ziemia jest może trochę za pulchna, powinien iść walec za, e, za kopaczką. E, pokażę jeszcze wam, jak to idzie na stole przebierczym. Coś tam dalej z rozładunku. Tata operator ładowarki generalnie. Yy, I też co jeszcze nie, nie mówiłem, o czym nie mówiłem. Yy, trzeba było wyrwać ten rzepak, yy, który się połasiłem o, o te oszczędności odnośnie, yy, odnośnie dwustu złotych na herbicyd. Yy, no i trzeba było niestety wyrwać. Tak to wygląda, pole długie, sześćset pięćdziesiąt metrów, chyba czy siedemset. I powoli, powoli do przodu, ciapek na jedynce, na małych obrotach. E, zaraz wam pokażę jeszcze, jak to tutaj wygląda na stole przebierczym. O, tak to wygląda. Taśma jest cały czas pełna. E, tutaj mamy robotę to odebrać. E, mówię, no cały czas jest pełna miejscami, to aż taśma przebiercza e, nie nadąża względem tutaj e, tej taśmy do zabierania liści. Tutaj ten przyrząd odłączyliśmy, bo podnosiło nam, nie wiem, czy to jest niesprawne, podnosiło nam się to za bardzo i buraki wyrzucało bokiem. O, szefu wraca z miasta, coś tam był pozałatwiać. E, zaraz przyjdzie na ładowarkę, będzie pierwszy zbiornik. Może on jeszcze kilka słów dopowie. E, no i tak wygląda, wygląda pełna taśma. Kamienie tutaj przesunięte na bok, to przesunięte, bo tu jest zablokowane. E, gdzieś tam pojedynczy korzeń rzepaku się trafi. E, dobra, e, odkładam kamerę, zakładam rękawiczki i wyrzucam te duże, bo e, we dwie osoby tutaj średnio no, ogarniają, znaczy ogarniają bardzo dobrze, ale no dużo jest tego dużego buraczka do wyrzucenia, troszkę śmieci. Takie coś jak zostanie, to już tam myj, myjka to, że tak powiem, ukruszy.
Pełno jest, Michał,
Co?
poładowane.
Pełno jest? Dobra, idę po ładowarkę i, i nagrywamy wysypywanie zaraz.
O, zbiór już widzieliście. A tak oto nam idzie wysypywanie ze zbiornika. W środku taką, takie zwężenie założyliśmy. Odrzutnik od bizona, żeby się zbiornik lekko zwężał. I sypiemy bezpośrednio do Big Baga. Zaraz zobaczcie, wuja operator Ciapusia, tata operator ładowarki. No i powiem wam tak, jeden zbiornik robimy około dziesięć minut, także tak jak jest dobrze ogłowione, nie ma śmieci na polu, bo co wam mówiłem już też wcześniej, jak zostaną liście tego pierwszego dnia, co sobie wrzuciłem liści podczas ogławiania na te rzędy pozostałe, to była masakra, nie robota. Normalnie męczarnia. No ale teraz już mamy opanowane. No i wysyp też idzie, no można powiedzieć sprawnie, tak parę gdzieś tam się zawsze rozsypie. No i tak to wygląda do Big Baga. Tata zaraz pojedzie odwieźć Big Baga na gospodarstwo. Dwa zbiorniki do, do Big Baga, do zbiornika wchodzi gdzieś no pięćset pięćdziesiąt sześćset kilo. Jak pełno by było to siedemset, ale jak jest pełen, to przy wysypywaniu się nie mieści. No i co, Big Bag gotowy, ja wracam na sortownik. Nie ma tam jakoś ciężkiej roboty, ale e, trzeba trochę przebrać jakieś połówki, kamieni trochę wyrzucić. Ogólnie jest dobrze.